Cześć, mam na imię Weronika i witam Was w nowym odcinku mojego vloga. Dziś będzie już tak bardzo świątecznie, bowiem opowiem Wam o kalendarzu adwentowym od Hobbii, który dostałam w ramach współpracy. Pokażę Wam, co było w środku w pierwszych dwóch okienkach. Otworzymy razem dzisiejsze okienko, bo dzisiaj jest niedziela i mam nadzieję, że dzisiaj też uda mi się wrzucić ten vlog na YouTube'a i generalnie opowiem Wam o moich wrażeniach, jeżeli chodzi o ten kalendarz adwentowy. Osobiście bardzo lubię kalendarze adwentowe i co roku sobie taki kalendarz kupowałam. Były też kalendarze z kosmetykami, były też kalendarze z kosmetykami slash różnymi gadżetami. Rok temu na przykład, możecie też zerknąć u mnie na Instagramie, ale nigdy nie miałam kalendarza dziewiarskiego. Więc w sumie bardzo się cieszę, że Hobbii się odezwali do mnie z tym kalendarzem, z propozycją właśnie przetestowania go, bo pomyślałam sobie, że to jest właśnie świetna okazja zobaczyć, jak to jest z takim dziewiarskim kalendarzem, bo wiem, że kilka takich kalendarzy gdzieś tam funkcjonuje, więc stwierdziłam, że idę w to. Pierwsza taka różnica, jeżeli chodzi o ten kalendarz, to nie jest kalendarz, który jest otwierany codziennie. Ten kalendarz otwierany jest co niedzielę adwentu, co niedzielę adwentową, więc są to 4 pudełka zamiast właśnie 24 czy 5, już nie pamiętam jak to było, myślę, że 24, więc są to tylko 4 pudełka. Natomiast przy dziewiarskich kalendarzach mi się wydaje, że ma to sens, bo potrzebujemy przecież tego czasu, żeby przerobić ten projekt, co w moim przypadku, wiecie, różnie to wygląda. Przyjechały właśnie takie 4 pudełeczka, bardzo ładne, i do tych pudełeczek była dołączona taka karteczka. O, tak to wygląda. Z QR kodem, który prowadził do wszystkich linków ze wzorami, bo w pudełkach były tylko i wyłącznie włóczki, więc zanim te wzory pojawiły się, znaczy one były już, tylko nie było dostępne, było właśnie takie odliczanie na stronie, zanim te wzory pojawiły się, to można było tylko się domyślać, co powstanie z tych włóczek. A więc co tydzień przed otwarciem tego pudełka można było sobie ściągnąć taki PDF ze wzorem. Oprócz tego dodatkowo na przykład dla mnie, tak z perspektywy już czasu i otwierania kalendarzy takich codziennych, wiem, że gdzieś w połowie grudnia już nie było to takie ekscytujące i też zazwyczaj wrzucałam na przykład stories z tymi okienkami na początku, a później dobra, kogo to już obchodzi. Może lepiej właśnie rzadziej, a coś takiego większego, ale to też tak tylko moja opinia, dajcie właśnie znać w komentarzach, jak wolicie, codziennie otwierać, czy otwierać właśnie raz na jakiś czas. Więc przejdźmy do pierwszego okienka. Pierwsze okienko, właśnie pudełeczko w tym kolorze i w sumie teraz, jak patrzę na przykład na te naklejki, znaczy to chyba nie jest naklejki, tylko nadrukowane, można byłoby się domyśleć, że będzie to jakaś ozdoba choinkowa, natomiast no nie wpadłam na to.
Więc tutaj były 4 motki w takich kolorach, już rozpoczęte przeze mnie, bo dwie takie ozdoby choinkowe właśnie wykonałam. I do tego linijka, taka, bo właśnie w tych pudełkach oprócz projektów są jeszcze dodatkowe akcesoria. Tak wyglądała ta linijka. Oraz torba projektowa, z której już korzystam, więc muszę po nią sięgnąć. Tak to wygląda. Taka zwykła bawełniana torba projektowa i wzór, w którym było opisane właśnie krok po kroku wykonanie ozdób choinkowych, sweterek oraz czapka. Było kilka opcji. Ja wybrałam sweterek taki czerwony, tradycyjnie świąteczny z gwiazdką oraz dwie wersje czapki. Czapka taka zwykła bini, którą właśnie zrobiłam, oraz czapka Mikołaja, taka dłuższa, w takim też tradycyjnym kształcie. No i w zasadzie mega fajny pomysł, taki na rozgrzewkę, więc można sobie już zacząć coś tam robić. Włóczki właśnie w takich mega świątecznych kolorach, więc myślę, że takie ozdoby choinkowe, bo na przykład przedtem nigdy nie robiłam takich ozdób choinkowych, jeżeli chodzi o ozdoby właśnie na drutach. Myślę, że to jest właśnie mega fajny pomysł, mega fajna zabawa, bo bardzo szybko coś powstaje, można właśnie ozdobić choinkę, co się zazwyczaj robi na początku grudnia, znaczy wiem, że niektórzy może później to robią, ja właśnie <laughs> na początku grudnia, bo nie mogę się nigdy już doczekać, kiedy będzie można tą choinkę już ozdobić. Myślę, że zrobię jeszcze, był taki biały sweterek w kropeczki, bardzo mi się podobał, więc myślę, że zrobię jeszcze ten biały sweterek, ale ten czerwony i ta czapeczka już wiszą na mojej choince, już są i cieszą moje oko za każdym razem, jak ja na nie popatrzę. Drugie okienko to był totalny strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o mnie, nawet właśnie mama o tym powiedziała. I już Wam wszystko pokazuję. Mamy tutaj taki zielony kolor, bardzo świąteczny. Tutaj akurat właśnie, no tutaj ciężko byłoby zgadnąć, co jest w środku, ale w środku mamy dwa moteczki włóczki skarpetkowej. To jest Rainbow Sock Wool, właśnie wełna z poliamidem w, słuchajcie, moich ulubionych kolorach. Jest ta zieleń, którą lubię, jest też piękny szary kolor. Dodatkowo moteczek Arktika, to jest 100% wełny, jest taka dosyć gryząca, rustykalna. Oprócz tego Są meteczki handmade oraz właśnie śliczne pocztówki. Ja sobie pomyślałam, że te 4 kartki mogłabym wysłać właśnie do kogoś z Was. Dajcie znać w komentarzach, kto by chciał dostać taką kartkę ode mnie, albo napiszcie do mnie na przykład na Instagramie i pierwsze 4 osoby z Polski <laughs> dostaną te kartki właśnie podpisane ode mnie. A wracając do projektu, jak ściągnęłam właśnie wzór, to byłam naprawdę zakochana, bo tak, skarpetki żakardowe w ulubionych kolorach, więc ja już szczerze mówiąc nie mogę się doczekać, aż będę mogła te skarpetki zacząć. Zapewne będę robiła właśnie dwie jednocześnie, tak jak na jednym z filmików, który niedawno wrzuciłam na YouTube, na mój kanał. No i myślę, że w tym tygodniu już te skarpetki zacznę, bo będą pewnie mega ciepłe przez właśnie żakard, będą takie dodatkowo podwójne ciepłe. No i właśnie ten kolor. Słuchajcie, no ta zieleń to jednak właśnie jest mój kolor. No dobra, no to teraz najciekawsza rzecz, jeżeli chodzi o ten vlog, to otwieramy razem to trzecie okienko. I mam tutaj takie czerwone pudełeczko. Właśnie chciałabym, żeby w tym momencie, żebyście zatrzymali filmik i żebyście napisali w komentarzach, co myślicie właśnie jest w tym okienku. Na przykład, nie wiem, wnioskując po tej choince, patrząc na to pudełko, jak myślicie, co tam jest. Dobra, mam nadzieję, że wpisaliście, a teraz otwieramy. No dobra, mamy, słuchajcie, niezłe kombo kolorystyczne. Taka włochata włóczka nazywa się Peacock oraz Kind Feather, taka w takim zielono, nie wiem, morskim kolorze. Do tego mamy nożyczki w środku oraz guziczki, takie drewniane. O, i to są drewniane zawieszki z napisem handmade. A teraz sprawdźmy, co jest za wzór, bo szczerze mówiąc trochę ciężko mi jest jakby ogarnąć, co z tego można byłoby zrobić. Już sprawdzamy. I tak. Otwieramy stronkę z kalendarzem. Rękawiczki. To są rękawiczki na drutach. Dobra, ja tutaj dołączę właśnie filmik z tego, jak te rękawiczki będą wyglądać. No ciekawy, słuchajcie, wzór, ciekawy pomysł. Natomiast jakby jedyny taki minus to jest to, że to jest Sztuczna włóczka. To jest włóczka akrylowa, więc tutaj chciałabym też to podkreślić, bo generalnie jeżeli chodzi o zabawki takie choinkowe, to myślę, że nie ma problemu, że włóczka jest sztuczna, ale jeżeli chodzi o takie rzeczy, które ubieramy, zakładamy, które mają bezpośredni kontakt z ciałem, fajnie by było, żeby one były jak najbardziej naturalne, bo jeżeli chodzi o włóczkę skarpetkową, to spoko. Tutaj no to jest duży minus. Wiem, że Hobbii ma w swojej ofercie dużo włóczek naturalnych, więc fajnie byłoby, żeby jednak na takie rzeczy były właśnie dobierane włóczki ze składem naturalnym. No dobra, czwarte okienko jeszcze jest niedostępne, więc zostaje pod choinką. Wzór też nie jest dostępny, więc nie mogę jeszcze sobie nawet podejrzeć, co tam jest w środku. Zapewne otworzę to w następną niedzielę, właśnie sprawdzę. W międzyczasie już zacznę robić skarpetki, bo one są jakby numer jeden na tej liście do zrobienia. Myślę, że przed Sylwestrem nie pojawi się nowy vlog. Idę na taki mały urlop youtuberski. Natomiast zapraszam Was serdecznie na mój Instagram. Będzie tam się działo w międzyczasie, bo będzie dużo wyjazdów, będę też dziergała, będę wrzucała zdjęcia oraz posty właśnie o tym, co będę robiła. A my z Wami tutaj na YouTubie zobaczymy się już po nowym roku, więc z tej okazji właśnie, bo nie zobaczymy się na święta, życzę Wam wesołych świąt, żeby właśnie zostały spędzone w przyjemnej atmosferze, z rodziną, nie wiem, drutami, kto co woli. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten krótki właśnie taki vlog z przeglądem kalendarza adwentowego. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak było, bo czytam każdy komentarz, odpisuję na każdy komentarz i bardzo mnie cieszą te komentarze. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zapraszam Was serdecznie do tego. I co? I do zobaczenia w następnym vlogu, w następnym roku. Pa!